Dzień dobry, stacja I T D. Dzisiejszym moim gościem jest doktor habilitowany Egbert Piasecki z Laboratorium Wirusologii. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
I dzisiaj popowiadamy o tym, skąd się biorą wirusy, te nowe, które pojawiają się raz na jakiś czas. W ostatnich latach pojawiło się wiele doniesień dotyczących nowych wirusów, takich jak SARS dwa, wirus ospy małpiej, wcześniej był, o, był A S V, A S V, był, o, było, był H I V, był ebola. Czy rzeczywiście pojawiają się tak wiele nowych wirusów?
Problem nowych wirusów to jest szerokie zagadnienie.
Mhm.
Co to znaczy nowe? Po pierwsze nowe dla badaczy, ale no bardziej mamy do czynienia z tym, co jest w mediach, gdzie co rusz to o czymś nowym jest mówione, jakaś nowa nazwa się pojawia. Jakiś czas temu badacze ukuli takie powiedzenie New and Emerging Pathogens, czyli nowe lub nabierające znaczenia czynniki chorobotwórcze. I w, pod tym terminem kryje się wiele różnych sytuacji. Po pierwsze, nowe to może oznaczać nowo powstałe, takich, których nigdy wcześniej w przyrodzie nie było. I tutaj możemy z wirusów takich znanych wymienić SARS jeden i dwa, MERS, H I V jeden, H I V dwa i niewiele więcej. O wiele szersze pojęcie dotyczy wirusów nowo odkrytych. One są dla nas nowe, bo myśmy ich nie znali, teraz poznaliśmy i jest nowa nazwa i w ogóle opis wirusa, opis choroby i co się dzieje, co on wywołuje, gdzie występuje. Ale te wirusy w przyrodzie istniały od dawna. Takie, takich nowo odkrytych jest coraz więcej, bo poznajemy coraz więcej wirusów. My znamy w miarę dobrze wirusy człowieka, nieźle wirusy zwierząt czy roślin hodowlanych, natomiast organizmy żywe są słabo poznane. Mówi się, że przynajmniej jeden gatunek wirusa przypada na jeden gatunek organizmu żywego, tak skromnie, jeden na jeden. Znamy kilka milionów gatunków, a gatunków wirusów znamy około dziesięć tysięcy. Więc do poznania jest bardzo dużo i bardzo dużo wirusów poznamy w najbliższych latach i w dalszych latach. Z tym, że niewiele z nich będzie, będą to wirusy, które mają jakieś znaczenie dla nas.
Te wirusy, które mają duże znaczenie, a są takimi nowo poznanymi, to tu można wymienić wirusy zapalenia wątroby C i E, opisane około trzydzieści lat temu. Wcześniej wiedziano, że są jakieś zapalenia wątroby wirusowe o nieznanym podłożu. Określano to, że są wirusy nie A, nie B, taka dziwna nazwa. No a później opisano kolejne wirusy, ale, ale one istniały od dawna, są nowo poznane. Z takich nowo poznanych tu można wymienić H T L V jeden i dwa, wirusy Hendra, Nipah i tak dalej, i tak dalej. Tego jest duża lista. Wirusy nowo poznane zazwyczaj są bytującymi w przyrodzie od dawna, co pięknie wykazano, badając Pandora wirusy. Pandora wirusy to są wirusy atakujące ameby. No więc z człowiekiem nie ma to nic wspólnego, ale biologicznie są to bardzo ciekawe twory, opisane dziesięć lat temu. Są to wirusy wielkości bakterii, o zupełnie nietypowej dla wirusów budowie. Dla wirusologów było to zaskoczeniem, że jest coś takiego. I one opisane zostały w ostatnich latach, natomiast z wykopalisk, ze zmarzliny syberyjskiej odkopano materiał i ożywiono właśnie te Pandora wirusy w materiale, który zamarzł trzydzieści tysięcy lat temu, czyli już wtedy one były, czyli na pewno nie są to jakieś nowo powstałe wirusy, tylko jest to coś nowego dla wirusologów. Kolejna grupa tak zwanych nowych wirusów, i tu już bardziej w kierunku nabierających znaczenia, to jest sytuacja, kiedy wirus zmienia zasięg geograficzny. Coś, co występowało na jednym terenie, nagle pojawia się na innym. No i tutaj możemy wymienić na przykład obecną ptasią grypę H pięć N jeden, która przez trzydzieści lat krążyła po Europie, Azji, Afryce, a dwa lata temu dotarła do Ameryki, najpierw północnej, później południowej. Nowy zasięg występowania. Wirus zachodniego Nilu był w Starym Świecie od dawna, a w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pojawił się w Ameryce. Dawniej też mieliśmy do czynienia z takimi zmianami zasięgu. Żółta febra, wywoływana przez wirusa, występowała w Afryce subsaharyjskiej.
Kilkaset lat temu wraz z konkwistadorami dotarła do Ameryki, czyli zmienił się zasięg mhm. występowania. Te zmiany zasięgu występowania wirusów bardzo często wiążą się ze zmianą zasięgu występowania przenosicieli. Wirus zachodniego Nilu, żółta febra, to są wirusy przenoszone przez komary. Zmienia się zasięg występowania komarów i wirusy też się przenoszą na nowe tereny. Teraz mamy zmiany klimatyczne. Komary bytujące w ciepłych, w ciepłym klimacie przenoszą się na północ. A te komary jak Aedes aegypti, Aedes albopictus przenoszą dengę, przenoszą chorobę Zika, chikungunyę. Na razie do nas jeszcze nie dotarły, ale już na południu Europy już Aedes albopictus występuje. Póki są to komary niezakażone, no to one nic nie przenoszą, ale jak zaczną przenosić wirusa, a zakażenie komara to nie musi być tylko, że ten komar gdzieś złapie w, przy, w środowisku wirusa. Komar kłując nas, jeśli ukłuje osobą zakaż- osobę zakażoną wirusem, która na przykład przyjechała zakażona z rejonów tropikalnych, a u nas komar ukłuje taką osobę, potem będzie kłuł następną osobę i przeniesie zakażenie. Tutaj są potężne możliwości.
A skąd się biorą te nowe wirusy?
Nowe wirusy, rozumiane jako nowo powstałe wirusy, mogą powstawać na kilka sposobów. Po pierwsze, może to być ewolucja wirusów człowieka. Gdy mówimy o wirusach człowieka. Taki wirus grypy. Wiemy, że zmienia się co roku, że są stałe zmiany. Też SARS, SARS dwa też się zmienia. Z tym, że to powstają zwykle nowe szczepy. Nie jest to raczej powstawanie nowych gatunków. Powstawanie nowych gatunków wiąże się zwykle z introdukcją wirusów zwierzęcych. Głównie od ssaków, rzadziej od ptaków. Człowiek jest eksponowany na wirusy wszelkich organizmów.
Z tym, że musimy zdawać sobie sprawę, że wirus, dostosowując się do komórek gospodarza, dostosowuje się na przykład do komórek roślinnych. My, jedząc sałatę czy marchewkę, zjadamy wirusy tych roślin. Natomiast dostosowanie tych wirusów do komórek roślinnych wyklucza przejście tych wirusów na człowieka. Na człowieka przychodzą głównie wirusy od zwierząt spokrewnionych, mniej lub bardziej. Także głównie są to zakażenia odzwierzęce, od ssaków. Taki proces zachodzi w historii cały czas. H I V jeden przeszedł na człowieka, prawdopodobnie z szympansa, tu prawdopodobnie, bo to nigdy nie ma pewności, ale analizując sekwencję wirusów, badacze doszli do wniosku, że wirus szympansa był pierwowzorem dla H I V jeden. H I V dwa przeszedł z mniejszych małp, z gerezy. Wirusy SARS, MERS, tutaj prawdopodobnie takim rezerwuarem są wirusy nietoperzy i z tego rezerwuaru wirus przeszedł na człowieka. Takie przejście to nie jest takie łatwe. Wirus musi się dostosować na kilku poziomach. Wirus musi rozpoznać komórki człowieka. On był ukierunkowany na komórki zwierzęce, na białka na tych komórkach. Teraz musi rozpoznawać białka na komórkach człowieka. W tej komórce muszą zajść procesy, które umożliwią replikację wirusa, a następnie wydalanie wirusa z komórki, który będzie mógł zakażać kolejne komórki czy kolejne osoby. To jest dość skomplikowany proces. Także te przejścia międzygatunkowe wirusów zdarzają się dość rzadko, no ale, ale zdarzają się. Wirusy grypy. Tutaj niektóre pandemie wirusów grypy były spowodowane introdukcją wirusa ptasiego. Konkretnie tu najbardziej się myśli o wirusie hiszpanki, że była to introdukcja wirusów z ptaków blaszkodziobych, głównie z kaczek, który przeszedł, wirus przeszedł na człowieka, dostosował się w jakiś sposób i stał się wirusem ludzkim. Późniejsze pandemie wirusa grypy to była głównie proces tak zwanej reasortacji, czyli mieszania się wirusa ludzkiego dotychczasowego z jakimś wirusem zwierzęcym, ptasim lub świńskim. Powstawał taki mieszaniec o nowych właściwościach i rozpoczynała się nowa pandemia grypy.
Teraz mamy sytuację zagrażającą z wirusem H pięć N jeden. Ta grypa ptasia zakaża sporadycznie człowieka. Było niecałe dziewięćset przypadków zakażeń ludzi z dużą śmiertelnością, około pięćdziesiąt procent. No ale w skali dwudziestu kilku lat dziewięćset przypadków to jest mało. Natomiast widzimy, że wirus się zmienia. Obserwowano zakażenia u ssaków, u norek, fok. No a teraz w Polsce mamy doniesienia o grypie u kotów. Trudno powiedzieć, jak, jaki jest potencjał tych wirusów. To, czy to są tylko zakażenia, tak powiedziałbym, od ptasie, czy też mamy przenoszenie wirusa na przykład pomiędzy kotami. W pewnym momencie taki wirus może się dostosować do namnażania w komórkach człowieka, no i mamy, no i mamy nową pandemię, w tym przypadku pandemię grypy. Zmiana zasięgu geograficznego też jest ważnym tutaj czynnikiem działającym w powiązaniu ze zmianą właściwości wirusa. Wirus Zika jest znany od kilkudziesięciu lat. Był on znany właściwie tylko specjalistom, którzy badali wirusy zakażające małpy w Afryce Środkowej. Przypadków zakażeń ludzi do roku dwa tysiące siódmego było kilkanaście i były to lekkie zakażenia, mało istotne, bardziej takie ciekawostki. Później wirus zaczął częściej zakażać ludzi. Ten wirus się zmienił i zaczął wędrować po świecie. Ludzie zakażeni się przemieszczali. Komary nabywały zakażenie od tych ludzi zakażonych i przenosiły na innych ludzi. W dwa tysiące piętnastym roku wirus dotarł do Ameryki, no i tam było duży, duży, duży problem był, szczególnie z tego powodu, że wirus okazał się wirusem teratogennym. Jest to w tym sensie jest to nowo powstały wirus, nowy szczep o nowym zasięgu geograficznym. Ciekawe badania zostały ostatnio opublikowane na temat komara Aedes aegypti, komara, który przenosi wirusy takie jak właśnie Zika, denga, żółta febra.
Ten komar dawniej był komarem leśnym. Natomiast około pięć sześć tysięcy lat temu, takie szacunki są, wirus przeniósł się na tereny mniej lub bardziej zurbanizowane i dostosował się do człowieka. W ten sposób, że komar zaczął wyczuwać człowieka jako preferowanego gospodarza. Komar rozpoznaje po, po zapachu, no i tutaj się pod tym względem dostosował. No i, a człowiek okazał się bardzo dobrym żywicielem takiego komara. Mm. Ludzi jest dużo i coraz więcej. Ponadto badacze, którzy to analizowali, sugerują, że to przejście wiązało się też z pustynnieniem Sahary, że dawniej komary bytujące na terenach leśnych, sawanny, w przypadku pustynnienia zaczęły znajdywać takie zbiorniki wody, miejsca z wodą w pobliżu siedzib ludzkich. Człowiek więc zaczął dostarczać im pożywienia i wody. A więc komar zmienił swoje zachowanie, a ponieważ komar ten może przenosić różne wirusy, więc wraz z tą zmianą zachowania zaczęły się pojawiać zakażenia u ludzi.
A czy y, tak naprawdę wiadomo, kiedy jesteśmy atakowani przez te od dawna już znane wirusy?
Ostatnio dowiedzieliśmy się na ten temat nieco więcej z wykopalisk, tak to można nazwać. Poznajemy genom człowieka z, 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 z takich pozostałości kostnych, ale przy tej okazji też możemy poznawać genom różnych patogenów, w tym genom wirusów. I zanalizowano na przykład genom wirusa ospy prawdziwej ze szczątków sprzed kilkuset, kilku tysięcy lat. I wnioski z tego są takie, że wirus ospy prawdziwej przeszedł na człowieka, stał się wirusem ludzkim gdzieś sześć osiem tysięcy lat temu. Tutaj trwają spory, czy wcześniej to był wirus zwierząt kopytnych, czy wirus gryzoni. W każdym razie gdzieś w tamtym czasie, w rejonie zapewne Bliskiego Wschodu, wirus ospy prawdziwej stał się tym wirusem ludzkim.
Ten wirus ewoluował. Badając sekwencję wirusa sprzed kilku tysięcy lat, sprzed tysiąca, kilkuset lat, trzystu i tego z ostatniego okresu przed eradykacją, widać, że wirus ten tracił pewne geny, że stracił kilkanaście co najmniej genów, które, jak się uważa, są odpowiedzialne za to, że wirus był wirusem bardziej łagodnym dawniej. I wirus ten nabierał zjadliwości. To jest takie trochę inne podejście ewolucyjne niż w przypadku większości wirusów. Większość wirusów, dostosowując się do człowieka, staje się wirusami coraz bardziej łagodnymi, ponieważ w interesie wirusa nie jest zabijanie gospodarza, tylko namnażanie się, tak żeby gospodarz żył, namnażał, więc to jest bardziej korzystne. W przypadku wirusa ospy prawdziwej było odwrotnie, ponieważ tutaj ewolucja wiązała się z utratą genów, które wiązały się z, z modulacją odpowiedzi odpornościowej. W efekcie wirus ospy prawdziwej prawdopodobnie w czasach starożytnych nie był tak zabójczy, jak w ostatnich kilkuset latach. O, gdzieś około trzysta lat temu powstały już takie szczepy, no te współczesne, o bardzo dużej zjadliwości, gdzie śmiertelność wynosiła około trzydzieści procent. Tak więc y, możemy z tych badań poznać nie tylko od kiedy wirus jest wirusem ludzkim, ale też jak ewoluował. Inne badania tego typu dotyczą wirusa zapalenia wątroby typu B. Tutaj znaleziono takie, takie sekwencje wirusowe w materiałach sprzed około sześciu tysięcy lat. Kolejnym przykładem jest wirus odry. Wirus odry bytuje z człowiekiem od nie tak długiego czasu w skali historycznej. Dawniej uważano, że wirus ten pojawił się u człowieka około roku tysięcznego. Teraz przesuwa się tę granicę na rok sześćsetny przed naszą erą. Przodkiem wirusa odry jest wirus księgosuszu, czyli wirus odry bydła. Najwidoczniej wirus zwierząt hodowanych przeszedł na człowieka. Doszło do zakażenia człowieka i modyfikacji wirusa. Także otrzymaliśmy wirusa, który wyłącznie wywołuje chorobę u człowieka, jest w pełni ludzkim wirusem. No ale jego historia to jest około dwa i pół tysiąca lat.
Bardzo dziękuję za tą pigułkę historii dotyczącą wirus, wirusów w ogóle, które krążą w naszym tutaj środowisku. Gdyby Państwa jeszcze interesowało coś więcej w, ten, w tej tematyce, zapraszamy do bezpośredniego już kontaktu z doktorem habilitowanym Egbertem Piaseckim. Bardzo dziękuję i zapraszamy do kolejnej odsłony stacji I I T D.
Dziękuję.
Do widzenia.